Witam. Pacjent Opel Astra J, benzyna z 2014 roku, pojazd z systemem Start-Stop, akumulator AGM o pojemności 70 Ah. Właściciel, osoba dociekliwa, uzbrojona w testery elektroniczne do testowania akumulatorów. Klient decyduje się na Yuasę z serii YBX 9096, czyli akumulator wykonany w technologii AGM o pojemności 70 Ah, czyli taki sam. Parametry nowego akumulatora to rezystancja 3,4 mOhma, prąd rozruchowy około 700 A. Przed montażem w nowych pojazdach informuję klientów, że istnieje możliwość wymiany z podtrzymaniem napięcia, jeżeli ktoś boi się utraty danych. Jednak bazując na doświadczeniu i wiedzy technicznej, w Oplach zalecam bez podtrzymania. Klient decyduje się z podtrzymaniem. Po wymianie akumulatora sprawdzamy ładowanie. Zobaczcie, jak ono wygląda. Rozruch, skok powyżej 15 i po chwili przechodzi. Ładowania nie ma. Czyli spadek tutaj napięcia. No, informuję ogólnie, że to może być normalne zjawisko. Klient dzwoni za 3 dni, że rezystancja akumulatora wynosi 5 mOhmów, prąd rozruchowy 520 amperów, czyli praktycznie już jakby to był kilkuletni akumulator. Nadal ładowanie jest takie same, czyli po uruchomieniu silnika skok powyżej 15 i schodzi 12,7 i cały czas to trwa. Informuję, że podtrzymanie napięcia spowodowało to, że pojazd musi w określonym czasie sprawdzić sprawność akumulatora, oczywiście w tym przypadku przez rozładowanie. Klient w takim razie rozłącza klemę i wszystko po godzinie wraca, czyli ładowanie, tak, skok i tu się stabilizuje w jakiś tam sposób, tak, w zależności od cyklu jazdy. Ładowanie ustawia się tak jak praktycznie dla nowego pojazdu. Te parametry akumulatora wracają do stanu pierwotnego. Jak już wspomniałem, w Oplach wymieniam akumulatory bez podtrzymania napięcia. Nie spotkałem się jeszcze z jakąkolwiek usterką i problemami. Zalecam ogólnie nawet w tych pojazdach wymianę bez podtrzymania. To jeszcze taka moja uwaga na koniec. Jeżeli chodzi o Ople, to mam do czynienia mniej więcej Z pojazdami wyprodukowanymi do 2019 roku. Będą jakieś pytania, to zadawajcie pod filmikiem, komentujcie. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.